Hola, hola, witam w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem no, jest to kolejny taki bardziej gamingowy odcinek, tylko że tym razem nie będzie to taki, że tak to powiem, one shot, tak jak ze Strikersami ostatnio to było niedawno. Tylko chciałbym, żeby to właśnie była taka pełnoprawna, faktyczna seria. Jak widzicie z Inazuma Eleven Go Galaxy Big Bang, tutaj mam continue, bo no, nagrywam to w sumie drugi raz. Poprzednie nagranie coś było nie tak z dźwiękiem. Teraz myślę, że będzie lepiej. No ja już mniej więcej, no trochę, znaczy nie zaszedłem jakoś daleko. Jak widzicie, no tutaj jest po japońsku wszystko, bo w sensie tutaj na tej klawiaturce, bo jest to po prostu fanowskie tłumaczenie tej gry, bo Go Galaxy nigdy nie doczekało się takiego faktycznego angielskiego tłumaczenia. Więc musimy się posiłkować fanowskimi tłumaczeniami. Jakim właśnie tym fanowskim patchem. Link do Twittera tam ekipy, która ogarniała tego patcha, myślę, że zostawię w opisie, jeśli nie zapomnę. A w tym czasie po prostu lecimy z historią. Jak widzicie po tytule jest to generalnie mój pierwszy raz z Go Galaxy, bo że teoretycznie jest to pierwszy i nie pierwszy raz. Bo Go Galaxy już oglądałem raz w 2017, dwa odcinki obejrzałem i mi się jakoś nie spodobało. W 2020 ponownie obejrzałem te dwa odcinki, tym razem mi się spodobało bardziej. Ale no coś tam później miałem jakieś problemy z internetem i jak już się wszystko ogarnęło, to po prostu mi się... No zapomniałem obejrzeć dalej i po prostu przeżyję historię tej serii w grze. Wiadomo, że z jakimiś tam pomniejszymi lub większymi różnicami. Już w trakcie pierwszego nagrania zauważyłem parę różnic, ale myślę, że nie będzie to jakiś problem. To było niespodziewane, aby wybrać zawodników, którzy nie mają doświadczenia do drużyny. Zostali wybrani zgodnie z planem. Stawka jest wysoka i tak tam, rozumiem. Po prostu to jest clown. Nie pamiętam w ogóle, czy on się w anime pojawił, będę musiał to sprawdzić, albo możecie mi sami napisać. I też generalnie mam nadzieję, że nie będzie wam jakoś przeszkadzało, jeśli będę używał oryginalnych japońskich imion. No, do nich się w większości przyzwyczaiłem. Wiadomo, nie znam wszystkich tych japońskich imion, więc przy postaciach, których imion japońskich nie znam, to no siłą rzeczy będę po prostu używał tych z dubbingu.
No cicho bądź. Dobra. Jezu, w ogóle tutaj za szybko tego. Te dialogi skipuję. Nie za bardzo mi się chce je tłumaczyć tak na żywca. I też nie wiem, czy mi się będzie chciało dorabiać do nich napisy. Zobaczymy później. Nie wiem, jak w tym odcinku mi się nie będzie chciało, to albo w żadnym mi się nie będzie chciało, albo w drugim mi się już zechce. Dobra, jeśli ktoś jest tu z Hakurenu, kto będzie wybrany jako reprezentant, to będę ja. Pokażę światu swoją siłę, no. Kumpel, ty się już tak nie podjaraj, nie jaraj za bardzo. Wszyscy z Akademii Arakumo są naprawdę zmotywowani. O Jezu, czekaj. No to nie zostaniesz wybrany. <laughs> Już taki spoiler. Go Galaxy ogólnie się cechuje taką najbardziej nieoczekiwaną Inazumą Japan i coś tu Shinsuke ma nie tak z oczami, to już podczas pierwszego nagrania coś na to zwróciłem uwagę. Nie wiem, jakoś mi tak dziwnie te jego oczy wyglądały w tym momencie. Ale w ogóle, patrzcie na to, no, nie minęło ile? 5 minut, a już mamy drugą cutscenkę. Taką faktycznie animowaną. Jestem drużyną... <laughs> Jestem tym, Jezu. Nie kapitanem, tylko trenerem, o, trenerem, Jezu, słowa mi zabrakło. Miliard rzeczy mi się w głowie naraz działo. No i chapter pierwszy, najgorsza Inazuma Japan. Ogłoszę teraz członków tej drużyny. Tak, i to będzie tylko 11 zawodników, nie ma żadnych rezerwowych. No właśnie, nie ma, nie potrzebujemy więcej zawodników. Zaczynamy od Tenmy, potem jest Shindo i Tsurugi. I to generalnie wszyscy, którzy jakkolwiek cokolwiek tu ogarniają. Matotagi. To była ta Sakura. Body Fury. Tego gościa nie pamiętam, jak się nazywał po japońsku, więc kolega Furia. Zippy Lerner to był Manabe. Frank Foreman. Nie pamiętam, jakoś na T się nazywał w japońskiej wersji, ale to nie pamiętam w ogóle jak. Konoha, Kinan Sharp, to jest... Nie, on się nie nazywa jakoś Kazuto? Nie mam pojęcia. No i Ibuki.
I to jest ta jedenastka. Też swoją drogą, jak w ogóle jesteśmy tutaj w klimatach tej Inazumy Japan. W ogóle widzicie, jak Nishiki tam w ogóle to przeżywa? Chłop chyba najgorszy okres swojego życia przeżywa. Jesteś kapitanem Inazuma Japan, gratulacje, daj sobie wszystko. Ale tak, niech najpierw te cutscenki się tu zakończą i potem dokończę tą swoją dygresję. Bardziej się przyjrzyjcie, to jest duma Japonii. <laughs> Oni jeszcze nie wiedzą. Oni jeszcze nie wiedzą. Inazuma Japan do ciebie dołączyła. Spoko. Spoko Maroko. Poważnie? Ta jedenastka będzie reprezentować Japonię? Poza waszymi kumplami z Raimona, kim jest ta ósemka? Ale wy nie macie wiary w nieznane talenty. Nie mają w ogóle wiary w nowych zawodników. Oni to by w ogóle chcieli, żeby cała Inazuma Japan to był po prostu sam Raimon. To się nazywa dopiero stronniczość. Nasz nowy trener, czyli Kuroiwa Ryusei. Czy nie wiem, Kuroiwa Meteor. Pokażcie mi swoje umiejętności. Teraz będziemy mieli exhibition match, nie wiem, mecz pokazowy. Teraz. Right off the bat. Mecz się zacznie za 10 minut. Wasze nowe stroje będą w tej szatni. Tak. Dobra. Nowa Inazuma Japan idzie się przygotować na mecz pokazowy. Zostało tylko 10 minut. Dobra, właśnie tutaj zaraz po tym to przejdę do takiego tematu, który chciałem po prostu omówić. Ja się po prostu was o coś zapytać. Razem reprezentujemy Japonię. Nic nie wiemy o ich umiejętnościach, czy cechach indywidualnych, czy będą w stanie za nami nadążyć? Nie będą w stanie, już taki spoiler, nie będą w stanie za wami nadążyć. A, w ogóle z racji, iż ta gra to jest, właśnie ta wersja, którą teraz ogrywam, to jest po prostu fanowski patch, fanowskie tłumaczenie, to są tutaj zachowane japońskie głosy, co mnie niezmiernie cieszy, chociaż nie słyszę ich jakoś dobrze.
Ale coś tam słyszę i mnie to niezmiernie cieszy, bo angielski dubbing w grach Inazumy to jest absolutna tragedia. To jest najgorsze, co spotkało ludzkość. Autentycznie. Grałem już praktycznie we wszystkie gry z Inazumy. Właśnie oprócz Go Galaxy i jakichś tam pierwszych części Strikersów. I wiem po prostu już z doświadczenia, jaki jest okropny ten angielski dubbing w grach. W anime też jest niewiele lepszy. I szczerze mówiąc, nie wierzę, że to mówię, ale już nawet polski dubbing jest lepszy od tego angielskiego. A ja nie wiem, fanem polskiego dubbingu szczerze powiedziawszy nie jestem. W sensie ten z pierwszego sezonu mi odpowiada. On jest dobry, on się nieironicznie dobrze zestarzał. Ale ten od drugiego sezonu i dalej to... No człowieku, to już... No nie bardzo, nie bardzo. Ale dobra. Już się tutaj skończyło pitu pitu. Temat, który chciałem omówić na szybko, a mianowicie się o coś was spytać, mianowicie czy chcielibyście jakiś film z wybierania takiej mojej własnej Inazumy Japan? Takiej, którą ja bym chciał zobaczyć w faktycznym Go Galaxy, zamiast tej, która była no właśnie w tej części. Więc śmiało piszcie w komentarzach, ja chętnie taki filmik bym zrobił i chciałbym wiedzieć, czy właśnie wy byście chcieli go zobaczyć. Zorganizuj sobie drużynę, ustaw Ibukiego jako bramkarza, a nie ustawię go jako bramkarza, ustawię go jako napastnika. <laughs> Nie no, ja sobie robię. Czekajcie, formacji żadnej innej nie mamy, mam tylko to F-Lightning. Więc lecimy. Lecimy grać z królewskimi i lecimy się upokorzyć. Nowe zasady zostały wprowadzone, aby zbalansować siły i nie będzie można używać cashinów. W ogóle pamiętam, że jakiś czas temu w oficjalnej angielskiej wersji do Victory Roada te Fighting Spirit zostały przetłumaczone na Keshiny, czyli po prostu użyli oryginalnej japońskiej nazwy. Z czym osobiście nie mam problemu, bo no ja sam bardziej preferuję te japońskie nazwy, ale dla mnie to dziwne, że po prostu tak po tylu latach stwierdzili, że a zmienimy to. W sensie cały czas było Fighting Spirits, a teraz nagle zmienili na Keshiny. Nie wiem, możecie też napisać, co o tym sądzicie, jeśli macie jakiekolwiek zdanie na ten temat.
Słyszałem, że chyba jakieś to oburzenie wywołało. No, w ogóle jak klikamy tutaj info, to nie można w ogóle przesuwać zawodników i to mi się w grach Go nie podoba. W oryginalnej tej trylogii gier, się Inazumy od 1 do 3, to można było normalnie tak klikać info przy pokazywaniu tak drużyny i na luzie mogli zmieniać formację, jak ci się chciało. How I speak to John Watson. Pierwszy raz jak oglądasz mecz tej drużyny japońskiej, no. To w ogóle jeszcze w trakcie meczu pamiętam, że była jakaś animowana cutscenka. Dobra. Aha, po prostu ten mi tu każe. Okej. Okej. Fabuła <laughs> tego wymaga. Tu jeszcze takie wytłumaczenie sterowania, ale... No ja sterowanie idealnie rozumiem już. To nie pierwszy raz, gdy gram w Inazumę, to... Jak już mówiłem, no nie grałem tylko w Go Galaxy, które właśnie teraz ogrywam tutaj na odcinku i jeszcze nie grałem w jakieś tam pierwsze dwie części Strikersów. No, jedyne Strikersy, w jakie grałem, to Go Strikers 2013. Czekaj, gdzie jest Tsurugi? Ola Boga, gdzie ty chłopie jesteś? Dobra, jest mój ulubiony dribbling, czyli Soyokaze Step. Po dosłownym przetłumaczeniu to by było krok Zefira, jeśli dobrze pamiętam. O, za wolno. Nie weźmiesz ode mnie tej piłki, ciulu. Shindo. Franek. A, tu jeszcze chyba w ogóle była jakaś cutscenka tak randomowo. Znaczy, no, czy randomowo? No wiadomo, żeby pokazać, dlaczego on to uniknął.
ボクシングで世界レベルで実績。故にサッカーが
A nie, dobra, teraz właśnie jest ta cutscenka, gdzie jest... Dobra, bo myślałem, że w tej cutscence to będzie tylko pokazany ten Frank. Ale dobra, bo to pokazuje wszystkich zawodników. W sensie wszystkich tych nowych, bo wiadomo, Shindo, Tsurugi i Tenma, no to...
彼は5つの学校を束ね
No ich umiejętności są znane. Czy kursor widać? Nie. Już przez chwilę myślałem, że mi kursor widać, ale na szczęście nie widać.
運動部の誘導
Tato w ogóle nie ma żadnego doświadczenia ze sportem.
日本公選超人コンテスト優勝。野崎身体の美学父親は警視総監賞を授与された優秀な天才。
No i to w ogóle widzę pierwszą różnicę w porównaniu z anime. Bo pamiętam, że w anime to Ibuki jakimś cudem zatrzymał jako kompletny amator. Zatrzymał Królewskiego Pingwina 7, co... Pamiętam, że chyba nawet jakiś filmik na YouTubie był, czy to, że on to zatrzymał, miało w ogóle sens.
日本代表に選ばれているんだぞ。
No tak tylko powiem, że nie oglądałem tego filmu, ale...
最悪の稲妻ジャパンだ。
Więc nie jestem w stanie się wypowiedzieć, czy to faktycznie miało sens, czy nie, no. Ale dobra. Nie ma się co zastanawiać nad sensem filmiku. Trzeba grać w grę. I też dopilnować, żeby ten odcinek nie był jakiś za długi, bo poprzednie nagranie pamiętam, że trwało z jakieś ponad pół godziny. Mam nadzieję, że następne odcinki nie będą tyle trwały, bo nie chciałbym takich długich odcinków. No i masz, to jest full power, to nawet nie ma co... Nie ma co po prostu. Można po prostu zaakceptować swoją porażkę. Nawet jeśli tam było tylko 43, to zaraz będzie jakieś 50 ile. No, 70 nawet 2. Oj, oj, oj. Znaczy wiadomo, no początki z tą drużyną mogą być ciężkie. No i właśnie tłumaczą tutaj ten full power mode. Ja to już doskonale wiem, to też wiem. Można klikać na przeciwników i będą po prostu do nich biec nasi. No ale dobra. O Jezu. Ja pierniczę. Dobra. Okej. Okay. Tylko żeby nie sfaulował, bo przy pierwszym nagraniu pamiętam, że to jakimś cudem sędzia ogłosił faul. Dobra, nie ogłosił. To... A, dobra, bo to znów... Dobra, bo już się bałem, że znowu, że ten... Że mi spalonego ogłosi, że sędzia powie, że spalony. Jakby się kto pytał, to tak, przy pierwszej nagrywce też tak myślałem, że mi powie, że spalony. Dobra, ostatnio strzeliłem tym zrzutem śmierci, to teraz wezmę miecz śmierci. Raczej to wpuści. Power, o, a wcześniej Power Spike'a nie używał. Pierwszy raz to nagrywałem. No ale wpuścił, dobra. Mi to tam odpowiada. Mi to nie przeszkadza. W anime w ogóle pamiętam, że strzelili Fire Tornado Double Drive'em. Nie wiem, jak to przetłumaczyli w polskim dubbingu. Więc nawet nie będę sprawdzał, nie chcę się. No tutaj wiadomo, że takiej silnej techniki na sam start nam nie dadzą.
O, i tutaj absolutna dominacja. Absolutny pogrom. No i kolejna bramka. Ajajaj. Miejcie litość. My jesteśmy tylko bandą amatorów. Większość z nich to nawet piłki w życiu na oczy nie widziała. Co tu się wyprawia? No. Strzelają gola za golem. Królewscy tutaj nas absolutnie dominują. Co się dzieje z tą drużyną? No co się dzieje z tą drużyną? Mamy absolutnych kurna amatorów w tej drużynie. Ale wy tylko poczekajcie, to parę leveli wbiją, to już będą nie do zatrzymania. Najważniejsze, żeby Ibuki się najszybciej jakiejś techniki nauczył. Bo już jakiekolwiek strzały mamy, więc potrzebna nam już tylko jakaś bramkarska technika. Ale dobra. Chciałbym tutaj strzelić 3 bramki. Przy pierwszej nagrywce mi się udało strzelić tylko 2. I konkretnie mówiąc, chciałbym tutaj zrobić hat-tricka z drugim. Tak praktycznie bez powodu, po prostu chcę to zrobić. Fajne by to po prostu było. Ale ten pasek cały to mi tak szybko zasuwał tutaj, że nie wiem, czy to się uda. Chociaż będę za drugim razem. O, dobra. Dajesz co? O, ominął idealnie. No, żeż. A, znowu się nie udało strzelić. Zużyłem jakieś 90% energii. Potrzebuję 20-minutowej przerwy. Masz za duże wymagania. Jeśli nie umiesz biegać w tej i we w te z jakąś głupią piłką przez 90 minut, to w ogóle wypad z tej drużyny. Yep. Dobra. Nie zostało wiele czasu. Uda się może chociaż drugą bramkę strzelić. O Jezu. Dobra, było już strzelać ten mał.
Czekajcie, może uda się chaina zrobić. Pamiętam, że w anime w pierwszym Go, w finale takiego chaina zrobili, że Death Drop plus Machwind. Może też... A, udało się! Udało się. Let's go! Znaczy i tak pewnie by to wpuścił, ale... Wiadomo, no taki chain, no to fajnie wygląda. Fajnie czymś takim strzelić. I zawsze to jakoś więcej mocy, no. Dwie bramki udało się chociaż strzelić. To jest Inazuma Japan, czy to jest jakaś wielka pomyłka? Co za rozczarowanie, ogromne rozczarowanie. To naprawdę wszystko. Och. W ogóle wcześniej o tym nie wspomniałem, ale tutaj mam w ogóle też napisane, ile specjalnych ruchów się użyło. No fajne to. O, już się tutaj u nas ktoś nauczył czegokolwiek. Szkoda, że nie e-booki. Ale on się chyba przez events uczył jakiegoś ruchu. Chyba wszystkie jego ruchy były przez events, nie? Nie wiem. Musiałbym to na wiki sprawdzić, ale teraz mi się nie chce. Co za fiasko. Nie rozumiem. Czemu oni zostali wybrani do reprezentacji? Chwila, już się pytałem o ten filmik? O mojej własnej Inazumie Japan? Chyba tak. Ta. Demencja starsza już w tak młodym wieku. On się nie musi z niczego tłumaczyć. W ogóle już ten odcinek jest jakieś 10 minut krótszy od poprzedniego. W ogóle też mam nadzieję, że nie słychać jakoś za bardzo mojej klawiatury. Na poprzednim nagraniu chyba było ją bardzo słychać. Nie wiem, teraz mikrofon mam nieco inaczej ustawiony, więc może nie będzie aż tego aż tak słychać. Może, ale nawet jak będzie słychać, to mam nadzieję, że nie będzie to jakiś wielki problem. O, właśnie. Cała drużyna to była sprawka byłego kapitana Raimona. Endo Mamoru, coś ty narobił. Coś ty narobił. Ale dobra. Już tutaj po tych wszystkich cutscenkach myślę, że ten odcinek zakończę. Wydaje mi się, że to będzie po prostu wystarczające.
Także no tutaj zaraz wyjdę z pociągu i będziemy po prostu kończyć. Napiszcie też w komentarzu, co sądzicie o takiej serii, czy chcielibyście taką serię. Myślę, że byłaby to taka fajna odskocznia od napisów i też od filmów, które wymagają nieco więcej czasu na realizację, przez tam wiadomo scenariusz, montaż i takie tam. Jest to po prostu taki film, gdzie jest to po prostu taka seria, to Go Galaxy, gdzie mogę po prostu usiąść, w coś pograć i gadać po prostu od rzeczy. Także ten. No jeszcze tutaj Inalink. Jak grałem sobie w Chronostone jakiś czas temu, to próbowałem się tym Inalinkiem zainteresować, ale jakoś mi to nie wyszło, po jakimś czasie mi się odechciało to czytać. Więc tak, to by było już na tyle w tym odcinku. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co sądzicie o właśnie takiej serii. Czy chcielibyście jej więcej i czy też chcielibyście ten odcinek o mojej własnej Inazumie Japan z Go, bo coś takiego też bym chciał nagrać i też chciałbym wiedzieć, czy wy byście chcieli coś takiego zobaczyć. Więc no to by było po prostu na tyle. Komentujcie, trzymajcie się i bye.